Słuchajcie, krótkie nagranie z Poznania. Niektórzy mi piszą, że nie mogą się doczekać kolejnych, ale za mną oczywiście ekstra wóz Porsche z napisem Spragnieni Sztuki 2. Drugi dzień warsztatów i jest bardzo ciekawie. Ale słuchajcie, muszę Wam coś niecoś powiedzieć. Może nie będę się tak drążyć zbyt dużo tematów, ale chciałam Wam zwrócić uwagę, właściwie ja wiem, czy się pochwalić, powiedzieć, jeśli chodzi o wrażenia osób, które mnie nie widziały kilka <laughs> miesięcy. I się okazuje, tak troszkę niewyraźnie, że nie poznają mnie, że teraz jestem prawdziwa ja. I to się, co się okazuje, że organizacja, w której byłam, tak naprawdę kreuje ludzi pod swoje dyktando, czyli ona kreuje ten obraz. Zobaczcie, ja sobie tak pomyślałam ostatnio, jaką zrytą psychikę mają kobiety w tej organizacji. Ja rozumiem, że powiedzmy ten wygląd zewnętrzny ma jakiś wpływ, tak, na postrzeganie nas jako ludzi, ale jak ja założyłam pierwszy raz spódniczkę przed kolano, to czułam się jak prostytutka dosłownie. Tu mi ktoś mówi, no super fajnie, pewnie, że to nie taka, która ledwo zasłania tyłek, ale wiecie, no każdy jest z nas inny, każdy jest swego rodzaju indywidualnością, a oni kreują pewien konkretny wygląd człowieka. I zobaczcie, tak jak w zakonie jest mundurek. Tutaj spójrzcie od tej strony, świadkowie, siostry, które mnie oglądają, to jest też kreowanie wizerunku. Oni sutanny nie zakładają, ale co to uświadamia ludziom, uświadamia. Wyobrażacie sobie, że ludzie, pomieszało mi się, słuchajcie, za dużo się tu wokół dzieje, ale ludzie zaczynają nas postrzegać też naszą osobowość, indywidualność poprzez nasz wygląd, a nie to, że my żyjemy według czyjegoś schematu. Nie jesteśmy sobą i większość ludzi w organizacji nie jest tak naprawdę sobą, nie spełnia się, nie spełnia swoich pasji, swoich przyjemności, tylko dostosowuje się do kreacji tej ośmiornicy z Warwick. Tak to wygląda, słuchajcie. Głośno w Poznaniu, bo tutaj ja jestem w hotelu Sheraton. Wam pokażę. To są obok takie piękne kolumny.
I tam w głębi jest wejście. Ale tak chcę, żebyście się zastanowili właśnie pod tym kątem, jak ta organizacja, sektokorporacja przestawia w głowie. No bo wyobraźcie sobie, ja mówię o swoich odczuciach, jak to wyglądało. Ktoś z organizacji, kto będzie oglądał, to pomyśli sobie, co ta Trojanowska opowiada. Ale wszystkie osoby, które wyszły, one wiedzą, o czym mówię. One wiedzą, o czym mówię, bo zaczynamy żyć swoim życiem, a nie życiem tych 8 wspaniałych panów, którzy znaleźli rewelacyjną maszynkę do zarabiania pieniędzy. Ja wcześniej, słuchajcie, ja miałam mówić o miłości, ale o tym w innym dniu, bo miałam rozszerzyć ten temat, ale ja w jednym z nagrań też powiedziałam o, tak wam pokazuję, jak to wygląda, o tym, że w latach 90., jak zaczęła się budowa sal, to oni mieli plan i się okazuje, że to jest dalekosiężny plan, bo tak naprawdę w tej chwili jest sprzedawana masa sal, a jeśli weźmiecie pod uwagę milionowe, wielomilionowe odszkodowania z tytułu pedofilii, molestowania seksualnego, to się okazuje, że te dobrowolne datki dajecie na co? Żeby wspierać tych, którzy tuszują hipokryzję i manipulację, bo ja po wyjściu, jak się dowiedziałam, tak naprawdę dowody na temat właśnie tego problemu, to słuchajcie, zaczęły mi się coraz szerzej otwierać oczy. I to nie jest tak, że ktoś powie, że Trojanowska, że to są odstępcze treści, tak? Jeffrey Jackson aktora podstawili. To przecież Australijska Komisja Królewska zamieściła to nagranie na CDA. Nie odstępcy. Ktoś, kto zna płynnie angielski, niech wejdzie sobie na oficjalną stronę Australijskiej Komisji Królewskiej i niech to sprawdzi. Dlatego zastanówcie się, bo ja też co miesiąc dawałam pewną kwotę. Nie mówi się, że nie wie lewica, co czyni prawica. Ale ja wam powiem, przez pewien okres przed odejściem To oddawałam 60 zł na Salę Królestwa i 60 na Nadarzyn. To było w miesiącu 120 zł. Później zmniejszyłam to o 10. I nie wiem, słuchajcie, no tak powiedziałam wam, jak u mnie to wyglądało i to przez ileś lat, tak? A tak naprawdę okazuje się, słuchajcie, w skali globalnej całego świata, jak to wygląda. Wspieranie ludzi, którzy tak naprawdę nie umoczyli rąk i ciężko nie pracowali, tylko żyją, właśnie żyją z waszych pieniędzy. Bo tak to wygląda. I jeżdżą dużo lepszym samochodem niż ten, słuchajcie. O. Piękne światła, słuchajcie, reklama. To jest reklama Juliusza Kegla. Poza tym Porsche też, tak troszeczkę jeszcze wrócę do tego mojego pobytu w Poznaniu. Porsche jest też sponsorem tych warsztatów. Tak naprawdę przyjeżdżam z niczym, a mam dostęp do wszystkiego. Do płócien, mam na czym malować i czym. Także się dzieje. Słuchajcie, kończę to nagranie, bo czeka na mnie kolacja tutaj. O, tutaj. Czeka na mnie kolacja. Jest świetnie. Może mi się uda jutro coś nagrać. Może więcej o miłości powiem, tak? Dokończę to, co było wcześniej. Trochę pewnie zniekształcona jestem, ale myślę, że mnie zrozumiecie. Poznań jest piękny, pokażę Wam jeszcze fragment. Także się dzieje, dziewczyny na mnie czekają i do miłego, do zobaczenia. Buziaki, pa.